Kostrzyn nad Odrą, ulica Sportowa. Od 11 grudnia do 23 grudnia tego roku przejazd kolejowy na ulicy Sportowej będzie remontowany. W związku z tym droga ta zostanie całkowicie zamknięta na tym odcinku. Wyznaczono objazdy dla osób poruszających się w kierunku Szczecina z centrum miasta lub ze Szczecina w kierunku centrum przez ulicę Północną i Gorzowską. To samo dotyczy drugiego kierunku, czyli od strony miasta. Alternatywnie też samochody osobowe będą mogły pojechać ulicą Niepodległości, Jana Pawła i Narutowicza. Także od 11 grudnia do 23 grudnia przejazd będzie remontowany. Droga w tym miejscu będzie zamknięta, nie będzie przejazdu. Zapewne czekają nas małe korki w mieście, utrudnienia. Utrudnienia też będą związane z budową szykan przy moście na Odrze, ale to już w kolejnym materiale. Zapraszam do śledzenia kanału Służby w Akcji. Tam znajdziecie Państwo więcej informacji na ten temat.